Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w Far Cry Primal po dość dłuższej przerwie, która była spowodowana ta przerwa nową serią, która powstała u mnie i u pana Krzemyka na kanale Rozwojowi Sąsiedzi z Farming Simulator 19 i to w niej właśnie tak dużą wagę i wszystko, co było związane z grami, nią się zająłem, ale postanowiłem powrócić do Far Cry Primala i trochę iść tropem władcy zwierząt, także kontynuujmy sobie.
Wuta takar shwadam. Saila takar sparcha hawinja laja. Sishayu tinsaim shaja. Tinsai takar spakwe pacha dachai. Warpeke buha dachai.
<clears throat> No, Takkar nauczył się poskramiać zwierzęta, także teraz chyba w ostatnim odcinku nawet poskromiliśmy sobie jakiegoś wilczyka. Z tego co pamiętam. Postaram się wrzucać filmy z Far Cry'a niemalże codziennie, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do zostawienia polubienia, łapeczki w górę oraz komentowaniu filmu. A teraz zabieramy się za grę. Dobra, co my tu mamy? Otwórz skład nagród. Zresztą to tu możemy sobie pobrać trochę tego, to mamy pełne. Dobra, wyruszajmy. Pokażmy, co my na mapie mamy. I mamy tak, ten Saja mamy. A, i patrzcie, u ten Saja możemy sobie rozbudować jego chałupę. Poczekajcie, bo muszę trafić do niego. <clears throat> Ten Saj prawdopodobnie był po prawej stronie. Tak jest. Jest po prawej stronie. Chyba możemy rozbudować jego chałupę. Nie, raczej nie, bo wszystkiego nam brakuje. Drewno olchowe, łupek, trzcina, skóra rzadkiego lwa, populacja. No właśnie, to jest te skóry rzadkich zwierząt, to będzie ten problem największy. Ale to w czasie gry na pewno tutaj wrócimy. A my sobie idziemy, na pewno sobie pójdziemy, na pewno sobie pójdziemy. No nigdzie indziej jak do naszej koleżanki. A nasza koleżanka też nie ma chaty, widzieliście? Łupek. Brakuje 3 i skóry jelenia 2. To może wiecie co? Najpierw sobie idźmy i to zdobądźmy. Bo to akurat to chyba nie jest problem, bo łupek to znajdziemy na pewno gdzieś tutaj. Łupka na pewno znajdziemy gdzieś tutaj. Tylko trzeba dobrze poszukać. Dobra, już żeśmy wyszli poza teren nasz, także już nam się łuk włączył. Ale tak, skóra jelenia na pewno tam była nam potrzebna. My tu mamy, o, to sobie weźmiemy na pewno, bo się przyda nam. O, mamy łupka, widzieliście? Mamy łupek. I słyszę jelenie gdzieś. Widzieliście, tam były jelenie. I tu kolejny łupek mamy, dobra. Gdzieś tu wyją te jelonki. Kurde, się wystraszyłem, a to jest po prostu mój pieseł. Dobra, musimy upolować jakiegoś jelonka. Poszukajmy może tych jelonków, poszukamy tam dalej, bo tu mamy, widzicie, trzcinę mamy. Z tego co pamiętam, to ona będzie nam potrzebna do. Przepłyniemy sobie. O, widzicie, tu mamy kolejne. Mamy tutaj, o, widzicie, drzewo olchowe. Dobra. Ale my szukamy jelonków. Przytrzymaj. Chyba zbliżamy się do jakichś wrogów. Albo i nie. Szukamy, szukamy, szukamy jelonków. Tylko kurczę, no za bardzo ich znaleźć teraz nie mogę.
Tu nic się nie dzieje. A muszę jej rozbudować tą chatę. Ale słyszę je gdzieś. O, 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 widzieliście? Jest, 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 jest. Jest. Pieseł, ale ty to się odsuń, bo mi je straszysz tą zwierzynę. No i było. I się zmyło. Było i się zmyło, no był. Jeleń na pewno był. Na 100% był jelonek. Patrzcie, są tutaj. O, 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 o. Kurczę, byłem tak blisko. Jest tutaj. Ale tu, o, możemy sobie dojść. Ej, no gdzie jest ten jelonek? Tu jest. Byłem koło niego. Okej, mamy to. Mamy łupek. <coughs> Zaraz go zgarniemy. Jakiś wyrób tych całych umiejętności jakieś mamy, ale to dobra, w międzyczasie sobie to zrobimy. A widzicie, tu mamy pierwszych wrogów. Znaczy no pierwszych, już nie pierwszych, bo byli. Ale mi są potrzebne, cały czas mi są potrzebne. Ja gdzieś je słyszę i czaisz, tu one chodzą.
One gdzieś tu chodzą, te nasze jelonki. A my po prostu musimy je odnaleźć, ale jest ciężko je odnaleźć. Tu coś biega. Zaraz sobie przy okazji zbierzmy to. Skóra zwierzęca. Jak tu się wykonywało ten wytwarzanie? A, widzicie, w ten sposób. <laughs> Dobra, mam to. Ale szukamy dalej jelonka, szukamy. Mamy jeszcze łupek do wzięcia tutaj. Co my jeszcze mamy? Tu jest kozica. Ja kozicy nie potrzebuję, ja potrzebuję jelonka. Tu są, patrzcie, mamy tutaj. A drugim razem. <coughs> I mamy. Możemy sobie chatę upolować. Dobra, wróćmy sobie z buta, że tak powiem. Wracamy sobie do chaty. Dajszy. Ale byłem blisko. O, właśnie tak. O, właśnie tak.
Dobra, i zasuwamy sobie tam. I na tym będzie polegał chyba dzisiejszy nasz odcinek, bo już mamy 11 minutkę. A nie chcę nagrywać więcej jak 20 minut, bo... To, o, jakieś dziecko wyskoczyło po mnie. Dobra, już jesteśmy na miejscu. O! Tak jest, ulepszymy sobie. No, chata Saili wybudowana. Oczywiście, że akceptuję. I już mamy jakieś pierwsze misje, jakieś pierwsze zadania poboczne. Najpierw sobie zbierzmy to. Tak, K umiejętności. Dobra, to na końcu jeszcze każdego odcinka sobie weźmiemy, będziemy, o, na pewno zdrowie sobie powiększymy. Teraz tak. Drewno, kamień zostaje wyświetlane. Tutaj roślinki. Jakieś inne. O, możemy nawet sową atakować. Atakując, nurkując. Dobra, ale na razie poznajmy sobie to. Ale to i tak mam jeszcze jedną umiejętność. No na razie to jest poskramianie dzikich kotów, może na razie sobie zostawmy na później. Rośliny są widoczne na minimapie. Może zajmiemy się tym. Okej, dobra. Porozmawiaj z Sailą, ale porozmawianie z Sailą zostawimy sobie już na następny odcinek. A ja zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału, <clears throat> do zostawienia łapeczki w górę i do odwiedzenia kolejnego odcineczka, który ukaże się już niebawem. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć wszystkim.